arn dot E U.
Supersonic Acrobatic Rocket Powered Battle Cars, tak nazywała się ekskluzywna dla PlayStation trzy gra amerykańskiego studia Psyonix. Była to pomysłowa gra sportowa, w której dwie drużyny sterowanych zdalnie samochodzików próbowały wepchnąć gigantyczną futbolówkę do przeciwnych bramek. Kilka dni temu studio to wróciło do swojego pomysłu, wydając jej pełnoprawny sequel, dostępną na PlayStation cztery oraz Steamie grę Rocket League, która operuje na bardzo podobnej zasadzie, ale pod uwspółcześnionym e-sportowym kątem. I muszę przyznać, że bardzo spodobało mi się to, co ma sobą do zaoferowania. Rocket League próbuje znaleźć swoje miejsce na ciasnej scenie kompetytywnych gier online i jest doświadczeniem tworzonym wyraźnie z myślą o turniejach, streamowaniu i graniu przed publicznością. Zasady są niezwykle proste, czerpiąc swoje podstawy z piłki nożnej, ale wykorzystanie samochodów w miejsce piłkarzy nadaje jej pewnej dozy przystępności. Nie musimy martwić się o rodzaje strzałów, dryblowanie, podania, po prostu odbijamy piłkę od maski wozu. Żeby uatrakcyjnić rozgrywkę, pojazdy wyposażone są w dopalacze, które podnosimy z rozmieszczonych na boisku zasobników oraz możliwość podskakiwania i wykonywania przewrotów w powietrzu, ułatwiające manewrowanie oraz umożliwiające doskakiwanie do piłki i cóż, de facto jej kopanie. Możemy nawet faulować przeciwników, wysadzając ich w powietrze, wjeżdżając w ich pojazdy z aktywnym turbo. Efekt jest taki, że Rocket League jest grą niezwykle dynamiczną i mimo swojej prostoty interesującą do oglądania. Wizualnie prezentuje się świetnie, animując niezależnie pojedyncze źdźbła trawy, umożliwiając kosmetyczne modyfikacje pojazdów i udostępniając grającym szereg aren i warunków pogodowych. Wszystko jest tak dynamiczne, kolorowe i pełne szczegółów, że mój program do nagrywania miał duże problemy z wyłapywaniem detali, co zresztą wyraźnie widoczne jest w tym, co widzicie na ekranie. Bardzo miłą niespodzianką jest fakt, że posiadacze PlayStation cztery i abonamentu PlayStation Plus dostali grę za darmo w jej premierę. Gracze pecetowi muszą zapłacić za nią aż dwadzieścia euro. I myślę, że jest to bardzo słaba decyzja deweloperów, bo budując grę opartą tak bardzo o infrastrukturę sieciową, duża baza użytkowników jest niezwykle ważna. Model free to play albo chociaż sporo niższa cena z możliwością dokupienia kosmetycznych bonusów wyszłaby im raczej na dobre. Z drugiej strony jednak gra nie ma żadnych problemów ze znalezieniem partnerów do grania po sieci dzięki sprytnemu zabiegowi połączenia serwerów. Gracze darmowej wersji PlayStation cztery mogą grać z graczami pecetowymi, więc nie ma najmniejszych problemów ze znalezieniem pełnego lobby na żadnej z platform.
Na razie mechanizm crossplay jest bardzo prymitywny i dotyczy tylko wyszukiwania losowych graczy. Nie ma więc możliwości zapraszania grających z innych platform czy tworzenia drużyn, ale autorzy obiecują, że pracują nad rozwiązaniem tego problemu. Drużyny tworzyć można za to w ramach tej samej platformy. Gracze Steamowi mogą zapraszać innych graczy Steamowych, a P S cztery innych graczy P S cztery. Jak na produkt zupełnie nowy, Rocket League oferuje dość solidną podstawę pod grę, która ma być ciągle rozwijana w oparciu o komentarze społeczności. Do odblokowania jest kilkadziesiąt, jeśli nie kilkaset kosmetycznych modyfikacji dla wozów, kilka trybów rozgrywki sieciowej, pojedynki rankingowe, liga dla graczy jednoosobowych, tryb podzielonego ekranu dla grających lokalnie i system treningowy. Całkiem nieźle, z obietnicą, że w przyszłości będzie jeszcze lepiej. Jeśli jest jednak coś, czym Rocket League nie będzie nigdy, to gra jednoosobowa. Po kilkunastu partyjkach strzelania goli stanie się zwyczajnie nudna. Potrafię jednak wyobrazić sobie sytuację, w której grupki znajomych organizują turnieje czy ścierają się online, a nawet streamerów, którzy cyklicznie walczą w rakietowej lidze. Nie będzie to raczej fenomen na miarę League of Legends czy Counter-Strike'a, a przynajmniej na razie się na to nie zapowiada, ale mimo wszystko jest to godna polecenia i naprawdę wciągająca i pełna emocji gra, która potrafi wciągnąć, szczególnie gdy mamy pod ręką paczkę znajomych. W najlepszej sytuacji są zdecydowanie posiadacze PlayStation cztery z plusem. Tym bez wahania polecam pobranie Rocket League, bo do końca lipca jest ona dla nich darmowa. Gracze pecetowi powinni jednak śledzić temat i patrzeć, czy scena Rocket League rozkręca się, czy powoli umiera. Nie ma bowiem nic gorszego niż kupno martwej gry online. To co, może umówimy się kiedyś na partyjkę?